Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Pomimo tego, że instytucje kultury z powodu wprowadzonych przepisów nie mogą obecnie pracować tak jak dotychczas, to Chorzowska Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu nie zwalnia tempa i cały czas jest miejscem, gdzie realizowane są różne inicjatywy adresowane do melomanów i nie tylko. Dzieje się tak dzięki temu, że jej działalność została przeniesiona do internetu. Do tej pory Łukasz Gliński i Mirosław Sobczak, którzy są odpowiedzialni za prowadzenie placówki, przygotowali kolejny odcinek cyklu Niezwykłe Longplaye, który był poświęcony płycie Guilty Barbary Streisand, zaprezentowali sprzęt kwadrofoniczny, puszczając na nim muzykę Antonio Vivaldiego, a także przybliżyli twórczość Yuvala Noaha Harariego poprzez odczytanie fragmentu książki 21 lekcji na XXI wiek. Wszystko to odbyło się w formie relacji transmitowanych na żywo w serwisie Facebook. Dodatkowo rozpoczęto także pracę nad serią o nazwie Radioodbiorniki z legendarnej fabryki, z której opublikowano już pierwszy odcinek poświęcony zestawowi Grundiga z 1969 roku. Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu przygotowuje jeszcze wiele innych projektów, których celem jest promowanie kultury także za pośrednictwem internetu. Więcej informacji o działalności placówki można znaleźć na jej stronie w serwisie Facebook. 16 kwietnia odbyła się zdalna sesja Chorzowskiej Rady Miasta. Na posiedzeniu powrócił temat wywozu śmieci, a podjęte wcześniej uchwały zostały poddane pod obrady ze względu na uwagi wniesione przez nadzór prawny wojewody.
Nadzór prawny wojewody ma prawo oczywiście nad każdym projektem uchwały, który wychodzi z każdej Rady Miasta, pochylić się i wnieść swoje uwagi i te uchwały musiały być podjęte po raz kolejny.
Podczas sesji została również podjęta uchwała w sprawie zgody na wydzierżawienie na okres dłuższy niż 3 lata zabytkowego ratusza Hajduk Wielkich położonego w Chorzowie Batorym. Budynek, który przez dłuższy czas pozostawał w rękach prywatnych, w kwietniu 2018 roku został przejęty przez miasto i wydzierżawiony Fundacji Gisze, która miała go zrewitalizować.
Najprawdopodobniej względy finansowe zadecydowały jednak, że Fundacja Gisze wycofała się z tego projektu. No i ten budynek na dzień dzisiejszy jest dalej własnością miasta. Uchwała dotyczyła tego, że pan prezydent będzie mógł podjąć decyzję wydzierżawienia tego budynku, jeżeli znajdzie się potencjalny dzierżawca, oczywiście w drodze przetargu.
Ostatnia sesja z pewnością przejdzie do historii. Po raz pierwszy większość radnych obradowała przez internet w celu zminimalizowania ryzyka zakażenia koronawirusem. 20 kwietnia 1920 roku w Hajdukach Wielkich w budynku, gdzie aktualnie działa Miejski Dom Kultury Batory, odbyło się spotkanie założycielskie klubu sportowego, którego historia trwa już 100 lat.
Ruch Chorzów, bo o nim mowa, to najbardziej utytułowany klub piłkarski w naszym kraju. 14-krotny mistrz Polski, sześciokrotny wicemistrz i dziewięciokrotnie brązowy medalista Mistrzostw Polski. Trzykrotnie sięgał po puchar i dwukrotnie po superpuchar Polski. Niebiescy aktualnie nie znajdują się w miejscu, w którym powinna znajdować się tak utytułowana drużyna i stulecie istnienia klub obchodzi będąc w trzeciej lidze. Mimo aktualnego stanu rzeczy, jak zapewnia prezes Ruchu Chorzów, w przyszłość należy patrzeć z optymizmem.
Nikt z nas nie może być zdziwiony, że w drodze na szczyt mamy pod górę, także na pewno to będzie trudna droga, wiele przeszkód na pewno będzie stało, ale musimy cały czas codzienną pracą właśnie pokazać, że idziemy w tym kierunku i tak na pewno będziemy robić, bo to nie widzę innego wyjścia. Tylko mówię, żeby każdy też miał świadomość, że to nie będzie takie łatwe, hop siup, tak jak się spadało 3 razy z rzędu, że trzy razy z rzędu będą awanse, chociaż bardzo bym sobie tego życzył, ale musimy to gdzieś świadomo rozplanować, ustabilizować, wiadomo, stabilizujemy teraz sytuację i też ta strona sportowa bardzo dobrze wyglądała już przed tą pandemią i myślę, że też będziemy dalej zespół budować po to, żeby wygrywać i właśnie te cele nasze osiągać. Ja tak zawsze staram się myśleć i taką filozofię właśnie życia, że tylko pozytywnym właśnie przekazem można spokojnie przez życie przejść.
Niestety w związku z pandemią huczne obchody jubileuszu niebieskich muszą poczekać. Klub przygotował za to szereg atrakcji online, które od rana 20 kwietnia można było śledzić w klubowych mediach społecznościowych. Redakcja COMTV.pl z okazji tego wyjątkowego jubileuszu życzy kolejnych 100 lat i powrotu do ekstraklasowej czołówki. Mimo że na terenie obiektów wchodzących w skład Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie aktualnie nie odbywają się żadne imprezy masowe, to pracownicy Morisu w dalszym ciągu zachęcają mieszkańców miasta do aktywności fizycznej. Robią to poprzez publikowanie na Facebooku filmików, na których demonstrowane są proste ćwiczenia, mogące być wykonywane także w domu.
W tym czasie, kiedy jednak pandemia w jakiś sposób torpeduje normalne nasze działania, postanowiliśmy dać jakiś substytut. Coś, co zastąpi chociażby troszeczkę normalne ćwiczenia fitness.
Ćwiczenia z filmików udostępnianych przez Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu mogą być wykonywane przez każdego, niezależnie od tego, ile ma lat i w jakiej jest kondycji fizycznej.
Nigdy nie wiadomo, kto rozpocznie oglądanie, kogo to zainteresuje. No, chcielibyśmy jednak, żeby jak najwięcej osób mogło korzystać z tych ćwiczeń.
Filmy publikowane są w serwisie Facebook, na stronie Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu, a także w grupie Moris Centrum Rekreacji i Wdzięku.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.